A więc zasiadamy do naszego Xboxa. Tak jak już wspominałem, klient, klient zarzekał się, że tutaj jest co? Konsola jest sprawna, nigdy nie była otwierana z tego co widzę. Ale ja nie pamiętam już jak, się, jak, się już, jak się już ją otwierało. O, tutaj jest dysk, można go wyjąć. Xboxowski. Zapomniałem wam w relacji powiedzieć, że to jest Xbox trzysta sześćdziesiąt, kurczę. Nie powiedziałem wam. Także cóż, trudno, ale zabieramy się za rozkładanie. Tak jak wspomniałem, nie pamiętam bardzo, jak się ją tutaj rozkładało, ale zaraz sobie przypomnę, spokojnie. Jak na wojnie. Powiem szczerze, że naprawdę nie pamiętam i muszę sobie chyba pamięć odświeżyć. To znaczy się fotel. Bo przecież to musimy tu podważyć. O. I to wtedy wychodzi ładnie. Z jednej strony I z drugiej strony. O. A ty nie wiem, na co się Jarvice oglądasz. Żeś tego nie wyjął jeszcze. Nie lubię takich rzeczy rozkładać, ale to jest niestety konieczność. O. Konieczność, konieczność i jeszcze raz konieczność. Dobra. I tutaj muszę sobie coś cieńszego sprawić. Nie wiem, czy mi to tu odejdzie, ale już coś próbuję odchodzić. To naprawdę nie, nie pamiętam, jak ja tutaj to zdejmowałem. Podpinane na dwóch kablach po H D M I. Dobra, żeby nie psuć materiału, bo to trochę zejdzie tutaj. <clears throat> Muszę sobie poprzypominać pewne rzeczy. I troszeczkę zejdzie nad rozbieraniem tego. Pojawię się z powrotem, jak już będę miał konsolę rozpiętą. Także niebawem się zobaczymy.
Uff. Uwierzcie, naprawdę troszeczkę zeszło nad tym, żeby ją rozebrać. Dlatego ten etap pominąłem. Tutaj mamy w tej chwili już dostaliśmy się do napędu. Ja sobie tutaj to wypnę. Znaczy w zasadzie go wyjmę. Już jesteśmy bliżej, bliżej płyty. Trzeba przyznać sobie, że chłodzenie jest dosyć mocno za, zapaprane i, i yy, ona się dosyć mocno grzała. No, klient mówi, że to wszystko działa, więc wychodziłoby na to, że faktycznie działa, ale jak działa i czy działa, to się dowiemy niebawem, ponieważ musimy się dostać tutaj do płyty. A do płyty dostaniemy się tylko tutaj, rozkręcając to wszystko i wyjmiemy sobie płytę. Ale i tak musimy to wszystko tutaj rozkręcić. Te śruby teraz zluzować, te mniejsze. To są tak, żółte pooznaczane, czarne i srebrne. Ale w zasadzie musimy wykręcić chyba wszystkie. No jedyne, czego nie lubię, to właśnie rozkręcanie konsol. Nie jest to przyjemne zajęcie, bo tego jest dużo. Ale ktoś, kto doszedł do wprawy, to nie powinien mieć z tym najmniejszego kłopotu. Ja staram się kłopotu z tym nie mieć. Aczkolwiek i tak muszę to wszystko rozkręcić. Czy to Tutaj już nam ta ramka wychodzi. Wyszła. Wyszła. Dobra. Muszę się dostać do całego tego mechanizmu stąd. Więc tu nie wiem, czy to tutaj obudowa wentylatora nam wyszła. Jezu, taki ten wentylator upaćkany. Bo teraz nam wyjdzie tutaj dysk, to musimy wszystko sobie powypinać. To nam wyjdzie całe. Wyjdzie, tylko musimy też wypiąć z gumką. O! Kieszeń na dysk. Naprawdę tego jest tutaj sporo. I patrzę, jak nam tutaj to wszystko reszta wychodzi. Więc ja tu oczywiście muszę sobie tu zdjęcia porobić, bo w końcu w tym zginę. No i trzeba to delikatnie ogarniać, bo może się okazać, że to, ale że to tutaj jest razem. <laughs> Czy aby na pewno my możemy to, o, to sobie też zdejmiemy.
O, tu musimy chyba zastosować mniejszego cyngielwajzra. Tak. To są te dwa klucze. Ale powiem wam tak szczerze, że czy to się tutaj wymieni, to się zobaczy. Tą płytkę też się da wy-, wypiąć z naszej płyty głównej. Zaraz zobaczę, czy to tak prosto. Ale to jest wszystko na złącza, więc ładnie się wypina. Trochę mi się tutaj ciasno zrobiło. No i co my tu możemy? Tutaj jedynie mogę odpiąć płytę jeszcze. Ta płyta powinna nam się dać. To już dwudziesta druga. Kurde, jak ten czas leci. Czy my tu możemy płytę wygrzebać stąd, czy jeszcze nie? I co tu nam ewentualnie ją trzyma? A nic już nie trzyma, tylko musimy ją umiejętnie wyciągnąć.
Czy nam to się uda? To też się okaże, czy to nam się uda. A, kurde! Tutaj są te... O! Zawsze muszę sobie rozwalić palucha na tym. To już któryś raz z kolei w tym, na tym samym udało nam się wyciągnąć z obudowy. I co? I to chyba tutaj nie jest gra warta świeczki, ponieważ jeżeli klientowi na kompozytowym złączu działa, to lepiej tutaj musielibyśmy wymienić chyba cały ten, to złącze. Tak mi się wydaje. Ja sobie to sprawdzę. E, zostanie informacja klientowi przekazana i zadecyduję, co dalej. Cześć, witajcie na pracowni. Na blacie mamy tutaj rozłożoną konsolę. Po konsultacji z klientem, klient niestety, niestety zrezygnował z dalszej naprawy, więc nie będziemy wymieniać tego złącza, ponieważ no tu skoro działa, to kompozytowe, więc nie ma sensu inwestować, wy, wyciągać i klientka uznała, że jeżeli tutaj to może <laughs> uszkodzić albo nie wiem co, no trzeba zdemontować, widzicie, ono jest całe tutaj, trzeba najpierw je wylutować całe, dopiero to H D M I można zdjąć. To ona wolałaby kupić nową, więc no więc moja praca <laughs> będzie dzisiaj polegała tylko na, na złożeniu chyba tej konsoli, bo co, bo co tutaj e, działać z nią. E, szkoda było tylko rozbierać, można to było od razu Cóż, mm, można to było od razu zapropo- zaproponować, zapytać, zaproponować, zapytać, czy będzie robiła w ten sposób, czy nie. Następnym razem ja będę już wiedział. Szkoda było mojego czasu, a sporo to zabrało, więc ja będę ją z powrotem składał i nie ma to tamto. Nie będę wam nagrywał tego. Kończymy, jak to składam, kończymy tą magnetyczną przygodę, ponieważ tam na stole leży kolejny, kolejne urządzenie, telefon do, do serwisu, więc, więc zabiera, zabieram się za składanie tego, żeby sobie tutaj zwolnić biurko, bo jest mi potrzebne do kolejnych napraw, więc, więc nie będę tutaj tego przetrzymywał rozłożonego, żeby blokowało jakoś specjalnie mi tutaj biurko, więc zabieramy się do pracy, a ja się z wami żegnam. Nie będę tego, tak jak już wspomniałem, nagrywał, bo to sporo czasu tutaj może troszeczkę zejść, a materiał, miejsce na materiał jest cenne, także żegnam się z wami, miłej niedzieli życzę i trzymajcie się, do następnego zobaczenia, cześć!